Nie wiemy. To już w rękach zarządu KMŻ Lubelski Węgiel.
Tymczasem Mateusz Łukaszewski zdobył w końcu choćby jeden punkt. <clears throat> I z tym dorobkiem te zawody zakończy. I ostatni bieg przed nami. Kask czerwony Maciej Kuciapa, kask niebieski Janusz Kołodziej, kask biały Bartosz Szymura i kask żółty Paweł Miesiąc. Też możemy zobaczyć kawałek ciekawego żużla. Miesiąc, Kołodziej i Kuciapa pokazali dzisiaj, że potrafią stworzyć widowisko.
No właśnie. I Miesiąc, i Kuciapa, i Kołodziej tym bardziej. No Kołodziej tutaj chyba w tej stawce nie będzie miał przeciwników takich, którzy zagroziliby jego pozycji. Na pewno Maciej Kuciapa będzie chciał się zaprezentować ambicjonalnie. Ma 6 punktów, gdyby wygrał, miałby 9 i jeszcze szansę na awans, tak.
Szanse na awans.
No ale tutaj na drodze staje mu Janusz Kołodziej. Paweł Miesiąc też na pewno będzie z czwartego pola chciał w końcu zaprezentować trochę lepsze starty i powiedzieć trenerowi, że nie jest z nim tak źle, jakby to wyglądała jego zdobycz punktowa.
Z tego, jeśli myślę, tak myślę, że dobrze liczę, 6 zawodników ma już praktycznie zapewniony awans, 2 zawodników ma 9 punktów, 2 zawodników po tym biegu może mieć 9 punktów, ponieważ Paweł Miesiąc ma ich na swoim koncie do tej pory, a nie, jednak 5, a Kuciapa ma 6, więc Kuciapa może być tym trzecim, który będzie miał 9 punktów.
Tak, w międzyczasie Bartosz Szymura chyba nie wyjedzie już do startu. Tak, w trzyosobowym składzie, tak. Bartosz Szymura już chcieli jechać, ale przecież przepisy mówią wyraźnie, że musi zostać wykluczony Bartosz Szymura i pewnie zostaje w tej chwili tak wykluczony za przekroczenie limitu czasu, więc ten bieg jedziemy w trzyosobowej składzie i dopiero teraz zawodnicy mogą podjechać pod taśmę i nakręcać gaz.
No zobaczymy, jak spisze się Paweł Miesiąc. Ma dużo teraz wolnej przestrzeni przez to, że Szymura zdecydował się zawody już zakończyć. Czy uda mu się zamknąć tych dwóch zawodników od wewnętrznej? Zobaczymy!
No, Paweł Miesiąc jednak wystartował. Udało mu się zamknąć stawkę. Oj, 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 oj.
Oj, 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 ależ to wyglądało niebezpiecznie tam. Podniosło Pawła Miesiąca, uderzył w niego, zdaje się, Janusz Kołodziej. Tak, Janusz Kołodziej jedzie teraz sprawdzić zawodnik Tarnowskich Jaskółek, co się dzieje z Pawłem Miesiącem, ten nie podnosi się z toru.
No na szczęście nie wyskoczył jak z katapulty z tego motocykla, jeszcze trzymał się do końca swojej maszyny Paweł Miesiąc, choć nie wiadomo, czy to zadziałało na korzyść.
No właśnie, to wyglądało tak,
Bo czasem te upadki, które są mniej widowiskowe, są niestety bardzo groźne.
właśnie tak często jest, no często jest, że właśnie jak zawodnik wyskakuje jak z katapulty, gdzieś go tam pobija, poprzekręca. Na szczęście Paweł Miesiąc stał w własnych siłach. Karetka wyjechała, ale chyba będzie niepotrzebna.
No to chyba się pospieszyli ratownicy troszkę.
No, oby się Pawłowi nic nie stało, na pewno nam będzie bardzo potrzebny. Janusz Kołodziej proponuje mu podwiezienie na motocyklu. No, trochę pechowa historia. 20. bieg, praktycznie ostatni.
Wykluczony Janusz Kołodziej.
No, tak. Sędzia zawodów Paweł Słupski decyduje, że wykluczonym będzie Janusz Kołodziej. No, jak w tej chwili sobie próbuję przypomnieć, no był Paweł Miesiąc na prowadzeniu.
Był miesiąc z przodu, stąd też wybierał ścieżkę.
Tak, Kołodziej albo odkręcił za mocno gaz, albo go gdzieś tam już na jakiejś kolejince mogło pociągnąć.
Aż go <clears throat> odprostowało troszkę Kołodzieja na wyjściu z łuku.
Mogło go tam wyprostować i uderzył w bok Pawła Miesiąca. Może nie opanował motocykla, no wiadomo, mówię, no deszcz pada, pada nam praktycznie już jakieś 10 zawodów pada, przepraszam, 10 biegów pada nam ten deszcz i on mógł trochę nam zepsuć ten tor. No i faktycznie może jakaś tam kolejnka, w którą wpadł Janusz Kołodziej, pociągnęła go trochę do przodu. Sędzia zadecydował, że sprawcą przerwania biegu jest Janusz Kołodziej i wykluczył go z tego biegu. Szkoda, Paweł Miesiąc bardzo ładnie wystartował, zanosiło nam się na fantastyczną walkę, a tak Paweł Miesiąc będzie musiał rywalizować w powtórzonym biegu z Maciejem.